Zjawy, demony, potwory, złośliwe zwierzęta, duchy i maszkary. W japońskim folklorze wręcz roi się od wszelakich mitycznych stworzeń. Niektóre z nich znane są w popkulturze na całym świecie, inne pozostają jedynie bohaterami lokalnych przypowieści i kojarzą je wyłącznie pasjonaci czy mieszkańcy konkretnych regionów. Niektóre z nich żyją w miastach pośród ludzi, inne wysoko w górach, a jeszcze inne kryją się w lasach pośród drzew, jednak wszystkie określa się jednym japońskim słówkiem – yokai. Witam wszystkich cieplutko, ja jestem Axer, a dzisiaj postanowiłem zrealizować projekt, do którego zbierałem się od dłuższego czasu. Opowiem wam o postaciach z japońskich mitów, legend i baśni oraz pokażę, jak przedstawiane są one w mandze i anime. Jednak ponieważ baza yokai jest naprawdę ogromna, to chciałbym poświęcić jej nie jeden materiał, a całą serię, także liczę na jakiś feedback od was w tej kwestii. W tym materiale na dobry początek przedstawię wyłącznie dwa, moim zdaniem najpopularniejsze yokai i szczerze myślę, że nawet dobrze je znając, być może dowiecie się z tego filmu czegoś nowego. Także zanurzmy się razem w świecie yokai. Należy zacząć od tego, że yokai to nie tylko przedziwnie wyglądające maszkary, to również demony bardzo często bazujące na prawdziwych zwierzętach. Nie inaczej jest z naszym pierwszym przypadkiem. Kitsune to japoński termin oznaczający lisa. Stworzenia te od dawna były kojarzone z nadprzyrodzonymi mocami i obecnie dzięki popkulturze są jednym z najbardziej znanych yokai. Nie tylko w Japonii, ale i na całym świecie. Jednak zanim o chińskich bajkach, przyjrzyjmy się tradycyjnym legendom. Przede wszystkim istnieje bardzo wyraźny podział kitsune na jako i zenko. Jako to lisy dzikie, podstępne, kojarzone przede wszystkim z oszukiwaniem ludzi oraz umiejętnością metamorfozy. W legendach często powtarza się motyw kitsune pod postacią pięknej kobiety, która uwodzi niczego nie domyślających się mężczyzn. Ach, ci głupi mężczyźni. Powody takiej przebieranki bywają bardzo różne. Czasem lisica poprzez seks chce wykraść mężczyźnie jego siły witalne. Innym razem dokonać zemsty z jakiegoś powodu, albo po prostu zakpić sobie z ludzkiej naiwności. Opowieści o przeobrażonych lisach istnieje cała masa. Niektóre z nich w humorystyczny sposób ukazują przyłapanie lisa na gorącym uczynku, na przykład z powodu wystającego ogona, który podobno po przemianie jest dość trudny do ukrycia. Inne historie przedstawiają smutne losy mężczyzn, którym lisy tak zamotały w głowach, że odebrały im dosłownie wszystko. Dom, miłość czy rodzinę. Jednakowoż przemiana w człowieka to nie jest jedyna sztuczka lisów, bowiem w Japonii bardzo długo wierzono również w opętania przez lisa. Oczywiście nie wszystkie miały w tej praktyce złe intencje, bo niektórym zależało choćby na przekazaniu jakiejś wiadomości ludzkimi ustami. Natomiast tak długo jak mówimy o tych podstępnych i złych jako, możemy stwierdzić, że większość z nich robiła to po prostu dla zabawy. I tak oto pojawiły się plotki o ludziach biegających na czworaka nago po mieście, śliniąc się przy tym i wyjąc do księżyca. I co ciekawe, do końca XIX wieku opętanie przez lisa było uznawane za faktyczną chorobę, znaną jako kitsunetsuki. Samych opętanych natomiast nazywano Kitsune Tsukai i dopiero po serii badań w tym temacie stwierdzono, że jest to zwyczajna psychoza objawiająca się u osób z niskim ilorazem inteligencji. Tak jak wspomniałem, istnieją również dobre lisy zwane Zenko, ściśle związane z kultem Inari, czyli bóstwem płodności, rolnictwa i ryżu. Często przy świątyniach związanych z Inari można zauważyć pomniki właśnie tych lisów. Zenko pomagają ludziom w utrzymywaniu dobrobytu i zdecydowanie są zbyt poważne, żeby wygłupiać się tak samo jak dzikie lisy. W Chinach i Japonii wierzono, że gdy kitsune dożyje 1000 lat, wyrasta mu dodatkowe 8 ogonów. To właśnie te lisy zawsze były uznawane za najpotężniejsze, najmądrzejsze i najniebezpieczniejsze. Istnieje na przykład opowieść o Tamamo, dziewięcioogoniastej lisicy, która przybrawszy ludzką postać zdołała uwieść samego cesarza, zarówno swoim pięknem, jak i ogromnym talentem w wielu dziedzinach. Tamamo sprowadziła na cesarza serię chorób, a gdy pewien wróżbita w końcu odkrył jej prawdziwą tożsamość, została ona zabita przez straż cesarską i przemieniła się w magiczny kamień zabijający każde stworzenie, które ośmieliło się do niego zbliżyć. Ale ja wiem, jak słyszycie 9 ogonów, to macie jednoznaczne skojarzenia. I swoją drogą bardzo słusznie, bo tak jak wspomniałem, motyw kitsune jest znany na całym świecie. No i tak, chyba jego najbardziej oczywistym reprezentantem jest seria Naruto, gdzie potężny lis o 9 ogonach został zapieczętowany w ciele głównego bohatera. Zapewne kojarzycie też Ahri, czyli lisicę z gry League of Legends, albo takiego Pokemona o bardzo wymyślnej nazwie Ninetales. <laughs> Wydaje się, że to właśnie te 9 ogonów stało się takim głównym atrybutem kitsune w popkulturze. Z najróżniejszymi wyobrażeniami lisów spotkamy się w wielu krótszych i może nie tak popularnych jak Naruto seriach, na przykład Gengitsune z męskim lisim duchem, Kanokon, czyli szkolne ecchi romansidło, swoją drogą dosyć mocne, czy Sewayaki Kitsune no Senko-san, urocza komedia o pomocnej lisiej dziewczynce. A nawiązując do wcześniej wspomnianego bóstwa Inari, być może warto zainteresować się serią Inari Konkon Koi Iroha. I nie ulega wątpliwości, że choć gry czy anime pokazują najróżniejsze oblicza lisów, to właśnie motyw metamorfozy jest tym, po który popkultura sięga najczęściej. Swoją drogą, nie tylko w przypadku lisów po niego sięga, bo tutaj robimy bardzo płynne przejście do kolejnego yokai. Tanuki to japońskie określenie jenota, uroczego zwierzątka, które często bywa mylone z szopem lub borsukiem. Michael Dylan Foster na przykład w swojej książce o yokai określa wygląd tanuki jako skrzyżowanie szopa z oposem. No cóż. I stworzenie to ma całkiem wiele wspólnego z kitsune. Po pierwsze, również jest to yokai na bazie prawdziwego zwierzęcia. No shit Sherlock. Po drugie, również posiada zdolność metamorfozy. Po trzecie, również jest jednym z najpopularniejszych stworzeń z japońskiego folkloru. I po czwarte, również bywa złośliwy dla ludzi. Jednakże ten ostatni punkt należy sprostować, bo o ile występki lisów często kojarzą się z zemstą i nikczemnymi zamiarami, o tyle tanuki są po prostu zwykłymi kawalarzami, które chcą się troszkę podroczyć i przeważnie nie władają nimi żadne szczególnie złe intencje. Idzie to oczywiście w parze z ich zdolnościami, bo kiedy kitsune podczas przemiany starają się być piękne i uwodzicielskie, No to tanuki robią dokładnie na odwrót i na przykład zmieniają się w mnichów z wielkim bebzonem. Ponadto niektóre opowieści świadczą o dużej niezdarności tanuki, jak na przykład ta, w której stworzenie zmienia się w czajnik, który po postawieniu na ogniu nie wytrzymuje gorąca i zaczyna po kolei pokazywać łapy, ogon, uszy i pozostałe części ciała. Bardzo charakterystyczną cechą tanuki są ich zaskakująco duże jądra i to właśnie one czynią te stworzenia symbolem płodności oraz, uwaga, powodzenia w finansach. Ale Axer, dlaczego akurat ten organ miałby mieć coś wspólnego z dużą ilością pieniędzy? Cóż, jedno z potocznych japońskich określeń na jądra oznacza dosłownie złote kulki. Być może to jest powód. Niektóre z opowieści sugerują też, że jenoty posiadają zdolność zmiany krajobrazu, co oczywiście łączy się ze sprowadzaniem podróżujących ludzi na manowce w ramach żartów. No dobrze, ale co z przedstawieniami tanuki w popkulturze? Mnie osobiście jako pierwsza do głowy przychodzi seria Uchouten Kazoku, która opowiada o pewnym sporze między tanuki i tengu. Tengu to też jest taki yokai, ale o nim opowiem wam już może następnym razem. Główni bohaterowie to rodzina jenotów, które żyją sobie w mieście, zdecydowanie przez większość czasu antenowego utrzymując swoje ludzkie formy. A wracając jeszcze do dużych jąder, możemy przytoczyć Ponchiego z Shaman Kinga. A właśnie, przy okazji jego kolega Konchi to Kitsune również. Mamy też film Pompoko od słynnego studia Ghibli, który po polsku nazywa się Szopy w natarciu. I tam również tanuki pod postacią ludzi płatają różne figle. Ale o ile się nie mylę, to tanuki to nie są do końca szopy, ale jak widać zdania są bardzo podzielone w tej kwestii. Z nieco świeższych serii mamy na przykład BNA od studia Trigger, gdzie główna bohaterka Michiru została częściowo zamieniona w tanuki. No i właściwie jednoogoniasta bestia z Naruto, Shukaku, czyli bestia Gary, jest jednym wielkim przerośniętym tanuki. Spoko, też kiedyś tego nie wiedziałem. Oczywiście tych wszystkich nawiązań do kitsune czy tanuki jest znacznie więcej, z pewnością w wielu grach czy filmach znajdziemy ich całą masę i moglibyśmy jeszcze wymieniać i wymieniać, no bo z takich najbardziej oczywistych przykładów ostatnich miesięcy. Myślę, że dobrze wspomnieć jest o Genshin Impact i o bazującej na Japonii krainie Inazuma, gdzie niektóre postacie ewidentnie reprezentują konkretne yokai, ale takowych tworów jest naprawdę o wiele więcej i być może będziemy mieć okazję o nich porozmawiać w przyszłości, jednak na dzisiaj ode mnie to tyle. Do zobaczenia następnym razem.